Seven, six, five, four, three, two, one.
Oh, this you crazy mother.
Hejka kochani, nazywam się Adrianna Eisenbach, jestem najbardziej wytatuowaną Polką i znacie mnie na pewno z Królowych Życia. Dzisiaj opowiem Wam historię moich tatuaży, ale najpierw chciałam Wam pokazać, gdzie mieszkam. Zobaczcie, rozglądam się i widzę Sky Tower, no i oczywiście, że jestem na najwyższym piętrze, to mam blisko oczywiście do nieba, ale że jest jeszcze troszkę zimno, więc zapraszam Was do środka. Chodźcie. O, jakie słońce, jaki wiatr. Zanim wejdziemy do środka, kochani, nie zapomnijcie subskrybować mój kanał, dać oczywiście łapkę w górę. Jak to już zrobiliście, no to chodźcie ze mną. A, to ja lecę się przebrać, żeby pokazać Wam moje tatuaże. Poczekajcie chwilę! Zacznę może od tego, kiedy zaczęłam się tatuować, więc moja przygoda z tatuażami zaczęła się oj wiele lat temu, miałam wtedy trzydzieści lat i wytatuowałam sobie najpierw moje powieki, czyli na dole tą kreskę czarną, na górze mam kreskę zieloną i czarną. Oj, powiem Wam, bolało to jak diabli, o cholera, piętnaście razy mi poprawiała, żeby był taki efekt, ale nie z tego względu, że nie umiała tego robić, tylko jak tatuuje się oko, to jest troszkę inaczej niż permanent make-up, bo trzeba wbić się trochę głębiej. Powieka jest bardzo cieniutka i puchło mi od razu to oko, więc nie widziała, czy kreska jest prosta, czy nie jest prosta, więc musiała zaczynać od nowa i od nowa i od nowa i od nowa, aż wyszedł właśnie taki efekt. Moje ciało jest wytatuowane w dziewięćdziesięciu sześciu przecinek zero pięć procent. Obliczanie wytatuowanego ciała jest dość skomplikowane. Jest to na tej zasadzie, jakbyście obliczali na przykład powierzchnię poparzonego ciała. Trzeba wziąć wtedy wzrost i wagę i tak dalej, poobliczać to wszystko i wychodzi wtedy, tak jak tutaj ten doktor obliczył, dziewięćdziesiąt sześć przecinek zero pięć procent. Na stopach mam wytatuowaną dzień i noc, ale pytacie się mnie czasem, ile mam wytatuowanych tatuaży? pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto tatuaży? Nie, kochani, to jest jeden ogromny, wielki tatuaż, który idzie od stóp do czubka głowy. Zajęło mi tatuowanie całego ciała dwa lata, czyli dwa, trzy razy w tygodniu, nawet parę razy, cztery razy w tygodniu. Które części ciała bolały mnie najbardziej, a które najmniej? O tym opowiem Wam troszeczkę później. Na plecach jest mój największy tatuaż, tak bym powiedziała, który był wiele godzin tatuowany. Oczywiście nie na raz, dwa, czy trzy, cztery sesje, bo tak się nie da. Chyba najdłuższa sesja trwała siedem i pół godziny. Zależy było oczywiście, jaki miałam dzień, czy dobry, czy zły, ile wytrzymałam tego bólu. A najkrótsza sesja to chyba był ten pocałunek na moim policzku. Nie wiem, trwał może z dwadzieścia pięć minut. Z jednej i z drugiej strony moich ramion są skrzydła, które idą aż do łokcia i pomyślałam, że wytatuuję je akurat w tym miejscu, bo jak tak rozłożę, to może kiedyś pofrunę.
W dolnej części mojego ramienia jest oko kobiety i oko tygrysa. Dlaczego? No kobiety wiedzą dlaczego, co nie? I bardzo dużo mandali mam na dłoni, w środku dłoni. Tak w zasadzie to na całej środkowej ręce. Druga dłoń jest wytatuowana bardzo podobnie z jednej i z drugiej strony oczywiście. No i różne motywy mam tutaj z tej strony oczywiście też Louis Vuitton, który opowiem dlaczego, co i jak. I to się kończy wszystko moimi ulubionymi mandalami. Czy mam tatuaże też pod pachami? Pewnie, że mam pod pachami. Jak już wytatuowany jest cały jeden wielki tatuaż, to oczywiście też pod pachą. No powiem wam, to mi nie było do śmiechu, chociaż tak się wydaje, że pod pachą to gilgocze, łaskocze. Nie, nie było wcale śmieszne. <laughs> Wytatuowana twarz. E, wiecie, co jest fajne w tym, jak twarz jest wytatuowana? Że naprawdę nie musicie się bardzo dużo malować. Tylko tą część tutaj, która nie jest wytatuowana. I koniec tak w zasadzie. Co mam na twarzy wytatuowane? Mandalę. Przechodzi to tutaj aż do tyłu kawałek. Z przodu. Z tej strony. Tak to wygląda. Dla mnie bomba. Cała szyja moja jest wytatuowana. Przechodzi to tutaj na dół, oczywiście piersi, sutki, na sam dół tutaj brzuch, jak widzicie. No i oczywiście części ciała intymne są wytatuowane, czego pokazać nie mogę, ale nawet i nie chcę. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje plecy i dlaczego też nie mam za wiele kolorowych tatuaży, więc mam kolorowy tatuaż tutaj na dole, jak ja zawsze mówiłam, te wrota do tyłka trzeba zrobić troszkę bardziej miłe, więc zrobiłam to w kolorach. Chcieliśmy też wypróbować, czy u mnie wyglądają ładnie te kolory, ale powiem Wam szczerze, mi się to za bardzo nie podoba, mam za ciemną karnację, te kolory nie wybijają się tak, jak powinny się wybić, więc odeszliśmy od tego całkiem. Ale zacznijmy tutaj od góry. Moje plecy wyglądają trochę jak takie stare małżeństwo czy związek, więc każdy związek zaczyna się tak jakby kwiatami, pięknymi wspomnieniami, więc mam od góry wytatuowane różyczki, które przechodzą tutaj aż w bok ramienia i na środku jest wytatuowana kobieta, która całuje czaszkę. Żeby łatwiej mi było opowiadać, postanowiliśmy wrzucić to zdjęcie na laptopa, wtedy będzie łatwiej mi pokazywać. Więc te moje plecy przedstawiają tak jakby związek czy małżeństwo, które bardzo długo trwał, tak jak już mówiłam o tych różach na początku i tak dalej, ale to jest muerta i to jest czacha. Ja wiem, co one oznaczają w rzeczywistości, tylko moja interpretacja tego, czy porównanie z małżeństwem jest takie, że jeżeli idzie wszystko idealnie, zajebiście, ludzie się cieszą, zachwycają, naprawdę kochają się, jeden drugiego wspiera. Ale jak się już sypie, tak naprawdę się sypie, no to wtedy on się zamienia w takiego potwora, ona się zamienia w takiego potwora. I co się wtedy dzieje?
Żrą się.
<laughs> Żrą się. Tak, ale wszystko zaczyna zachodzić pajęczyną po jakimś czasie, czyli nie może tutaj um, tak jakby zabraknąć pajęczyny. No a ten pająk przedstawia właśnie to, że co, ona go zjada później, tak?
Nie, to chyba modliszki się zjadają.
Niektóre... Nie no, tak się mówi.
Te pająki się zabijają.
Nieraz się mówi, że kobiety są gorsze, jak się rozwodzą. No ja nie mogę o sobie tego powiedzieć, bo naprawdę zostawiłam wszystko i poszłam i zaczęłam od nowa. Więc tu nie był ten problem właśnie u nas taki. Ale no dobra, każde małżeństwo kończy się inaczej, więc te kłótnie o pieniądze, o dzieci i tak dalej to jest ohydne.
Dokładnie.
Mam tutaj napis na dole, on jest po hiszpańsku, ponieważ bardzo lubię ten język i władam też tym językiem. I tutaj jest napisane me muero por ti. To oznacza umrę dla ciebie. To jest tak jakby na początku, jak się zaczyna ten związek, to każdemu się wydaje, będziemy do końca, wszystko będzie idealnie, pięknie, kochamy się, nie kłócimy się, jesteśmy słodko pierdzący, jak to się mówi w Polsce, prawda? No i właśnie ten napis przedstawia tak jakby, jest to mocny przekaz, wydaje mi się, bardzo mocny, ale z drugiej strony, jak się wszystko wali i pali, no to później tak, kwiatki więdną, <laughs> takie rzeczy się dzieją. Więc to przedstawia, to przedstawiają moje plecy. Dla mnie to jest interpretacja tak jakby związku czy małżeństwa wieloletniego. Nie jest to może w stu procentach jakoś moje małżeństwo przedstawione, ale po prostu tak jakby coś się zaczyna i coś się kończy. Jak się kończy dobrze, to jest fajnie, jak się kończy źle, to jest kijowo. A tutaj mam takiego, o, zgasło nam.
O.
<laughs> A tutaj na dole, gdzie już pokazywałam te kwiaty, które mamy tak kolorowo zrobione, jest jeszcze elf, tak? Tak się nazywa?
Tak, elf.
Tak. On tutaj jej nie widać do końca, bo musiała kawałek tyłka pokazać. Ona ma piękne buty, bo lubię buty. Ma oczywiście czerwone włosy, tak jak kiedyś wyglądałam. Może pokażemy, jak ja kiedyś wyglądałam.
Dawaj.
Dawaj, to pokażemy. Dobra, kochani, że mam już ponad pięćdziesiąt lat, więc nie mogę wam oczywiście pokazać zdjęć w kolorze, chociaż wtedy już były chyba, prawda? Ale moi rodzice chyba ich nie robili, bo miałam dwa różne oka, to znaczy jeżeli chodzi o kolor.
Dwa różne oczy, kochanie.
Oczy? No dobra, to to oczy, <laughs> jeżeli chodzi o kolor.
<laughs>
Może nie fajnie to wyglądało. Tu byłam mała, tu byłam też jeszcze młoda, tu byłam też młoda, nie miałam, wydawało mi się, że tutaj miałam gdzieś około piętnastu lat, a później tak wyglądałam, jak już się wytatuowałam.
Ja tutaj dalej jestem młody.
No, może już nie aż tak, ale czuję się przynajmniej.
<laughs>
O, to zdjęcie lubię, ono jest zajebiste. Wiecie dlaczego? A miałam wtedy takie czerwone włosy, nosiłam je chyba piętnaście lat, bo bardzo lubiłam ten kolor, jeżeli chodzi o włosy. Ale sama obcinam sobie grzywkę i to <laughs> chyba widać tutaj na tym zdjęciu, co nie?
No, właśnie tutaj widać.
No oczywiście wielkie policzki jak zawsze, ale ta grzywka to jest po prostu hitem.
Piękne.
To zdjęcie było inspiracją, czy nie to zdjęcie akurat, tylko to miejsce było inspiracją dla mnie, żeby wytatuować sobie motyle na twarzy, ponieważ bardzo je kocham, ale one pięknie wyglądają. Ale to zdjęcie jest zrobione w Dubaju, w motylarni, jak widzicie. I tam jest właśnie tak, że jak się tam jedzie, To motyle siadają na twarzy, wszędzie, na całym twoim ciele. To jest takie piękne uczucie, takie fajne przeżycie. Byłam w tej motylarni trzy razy i za każdym razem, jak będę leciała do Dubaju, mam nadzieję, że niedługo polecimy, to oczywiście motylarnię trzeba zaliczyć, koniecznie. To zdjęcie mi się podoba, to jest moja cała energia.
Mi się podoba.
<laughs> No. Ale zobacz, jak sobie włosy zrobiłam taką maszynką, nie wiem, do karbowania, czy jak to się nazywa?
Tak, tak, karbownica.
Ta karbownica. No mam chyba ją jeszcze w domu nawet. Lubiałam tak nosić włosy, bo tak nie wyglądały, że wyglądało ich więcej i nie takie przetłuszczone i fajnie, fajnie tak nosiłam często.
No tak.
No tak wyglądałam bez tatuaży. Ja wiem, czy aż tak się zmieniłam.
Nie.
Chyba nie. Tutaj jest moje ciało całe bez tatuaży.
Lecimy dalej.
Wiecie co, ludzie cały czas mówią, czy tak nie wiem, niektórzy myślą w taki sposób, że jak ktoś się tatuuje, czy tatuuje swoje ciało, to zakrywa jakieś, nie wiem, kompleksy, jakieś blizny, czy coś w tym rodzaju.
No tak, bardzo dużo ludzi tak e, widziałem takie opinie, że
No ale to jest bzdura kompletna. Ja na przykład miałam naprawdę gładkie ciało. Ja urodziłam dwoje dzieci, nigdy nie byłam gruba. Dobra, może miałam rozstępy gdzieś koło tyłka i tak dalej.
jak to nie ma, ja mam.
No dobra, no ty masz nawet, no a jesteś młody, co nie?
<laughs>
Więc ja nie miałam problemów żadnych z moim ciałem, jeżeli o to chodzi. Ja po prostu kocham tatuaże i dlatego chciałam się wytatuować, więc dla mnie nie był to w ogóle jakiś tam moment, żebym ja pomyślała, o tak, zakryję to czy tamto. Bzdura kompletna. O, to zdjęcie lubię, to jest taka transformacja. Kiedyś był taki film Transformers, co nie? To wiele części ich było, co nie?
Tak. <laughs>
No to tak ludzie nazywają tą transformację u mnie. Tutaj jeszcze to gładkie ciało i tutaj obok to wytatuowane. Nie wiem, no wydaje mi się, nawet mam ten sam strój kąpielowy, więc nie zmieniło się to aż tak bardzo, jeżeli chodzi o tusze czy coś w tym rodzaju. Wydaje mi się, że wygląda to tak samo, więc u mnie absolutnie nie miało to nic wspólnego z tym, żeby zakrywać cokolwiek, czy czegokolwiek się wstydzić. Ja się swojego ciała nigdy nie wstydziłam, a ten mąż, który mi zabraniał kiedyś tatuaży, on właśnie mówił, masz takie piękne ciało, po co to zakrywać tymi tatuażami? Dlatego może nie chciał.
No, a teraz jeszcze piękniejsze.
Teraz jeszcze piękniejsze, ja nie mam z tym problemu. Dla mnie moje ciało jest naprawdę dziełem sztuki i jestem z niego bardzo, bardzo dumna. A wy jak myślicie, lepsze jest takie ciało bez tatuaży, czy takie ciało z tatuażami? Tutaj nie chodzi o to, żeby teraz pluć na mnie, czy coś w tym rodzaju, żeby się zrobił nie wiadomo jaki hejt. Ja wiem, że to jest kwestia gustu, więc to pytanie w sumie w zasadzie jest, jest głupie, co nie?
Napiszcie tak subiektywnie.
No, ale y, ponieważ już wiecie, że nie miałam kompleksów i to nie jest jakieś zakrywanie nie wiadomo czego, bo moje ciało naprawdę było gładkie, więc jest to y, dla mnie tylko ciekawość.
No tak.
Komu się podoba lepiej z tatuażami, czy bez?
Czekamy na komentarze.
Zdjęciem kończymy może wędrówkę po moim ciele z tymi czerwonymi włosami, dużymi policzkami, ciemnymi, wytatuowanymi brwiami i oczami i ustami, <laughs> więc tutaj już miałam to wytatuowane, ale czułam się z tym po prostu rewelacja. No dobra, no tu jeszcze nie jestem jakaś porobiona, nie mam zrobionych ust i tak dalej, <laughs> Ale dobra, tak wyglądałam. Kochani, jak Wam się podobał ten odcinek u nas, wspierajcie nas oczywiście, subskrybujcie nasz kanał i łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, jakie ciało Wam się lepiej podoba. Czy Wy lubicie tatuaże, czy nie lubicie tatuaży? To jak chcecie usłyszeć jeszcze więcej o tym, co oznaczają moje tatuaże, na przykład Louis Vuitton i te wszystkie inne na nogach, bo jest tego naprawdę dużo, to wspierajcie nas, napiszcie w komentarzu, czy chcecie to obejrzeć. Dajcie oczywiście łapkę w górę, żebym się bardzo cieszyła i to mnie będzie niesamowicie napędzać, żeby nagrać następny odcinek i z Wami się podzielić moją wizją w głowie. Zostawcie, kochani, też suba, żeby nie przegapić, jak dalej rozwinie się ten nasz kanał, bo będziemy też dla Was gotować pyszne rzeczy, bardzo proste i wcale niedrogie. Więc jak chcecie być na bieżąco, przyciśnij też taki dzwoneczek tam jest, żeby dał Wam, jak to się mówi, T- takie powiadomienie, o właśnie, o każdym odcinku, żebyście byli super up to date.
Powiadomienie. O każdym odcinku.
Tak to się mówi.
Super aktywni? O to ci chodzi?
No, coś w tym rodzaju. Dobra, koniec na dzisiaj, bo mi się język plącze. Na razie, papa. Pa.